Siema, witajcie w kolejnym odcinku serii Automotive. Tym razem dla przyszłych nabywców testera diagnostycznego Kingbolen K8 Elite. Jeżeli ktoś się zastanawia, czy kupić taki tester, czy nie, mamy akurat dzisiaj Focusa pod ręką. Zobaczymy, co ten tester umożliwia, czy jest czymś lepszy od tańszej K7 i S6, czy opłaca się dopłacić te kilka złotych, czy jednak nie ma to sensu. Sprawdźmy. Od razu przejdziemy sobie do diagnostyki. Jak wiadomo, Ford, no to szukamy Forda. Gdzie ten Ford jest? Jest. OK. Oczywiście już podłączony przewód. Niech szuka automatycznie, zapłon przekręcony. No, wszystko się zgadza. To akurat kombi z DV6. Zróbmy sobie szybki test. Może uchylę trochę szybę, bo tu akurat po deszczu tutaj dosyć wesoło i parno jest. Póki co wszystko się zgadza. Wygląda na to, że jest troszeczkę wolniejszy od K7, jeżeli chodzi o skanowanie. To szybki test. Co jest dziwne, bo tam jest łączność bezprzewodowa, tutaj po kablu. Powinno być raczej odwrotnie, no ale okej. Znaleziono 7 modułów bez błędów. No nie wyskoczył akurat błąd przeładowania. Co dziwne w sumie. No i dobra, zobaczmy sobie, przejdźmy do ABS-u. Informacja o wersji. Wersja sterownika kalibracji jest podana. Kod błędów nie będziemy czyścić, bo kod błędów nie ma. Testy działania. Można wysterować sobie różne podzespoły, elementy całej pompy ABS, blok elektrozaworów, jak również silnik pompy i tak dalej, i tak dalej. Całkiem nieźle, szczerze powiedziawszy. Teraz tak, cechy szczególne. Te tłumaczenia są średnie.
Zastanawiające jest, że tutaj pokazuje resetowanie TPMS, bo na dobrą sprawę tutaj jest system ten DDS, czyli wykrywanie zmniejszonego ciśnienia w kole poprzez zmniejszenie obwodu koła. Ale resetuje się to troszeczkę inaczej niż tutaj wygląda, bo resetuje się to przez manetkę po prostu po każdym dopompowaniu. No ale okej, no czujników ciśnienia tutaj nie ma jako tak, ale fajnie, że jest możliwość skalibrowania czujnika przyspieszenia wzdłużnego, czyli po wymianie, na przykład po strzale może być ok. Fajnie, bo jest ponowna instalacja modułu, jest możliwość inicjalizacji też modułu, to jest plus. Z parametrów dających się programować, tak. Układ wykrywania spadku ciśnienia w ogumieniu. Tak, jest włączony, bo faktycznie włączałem. Czyli fajnie, bo można to aktywować, już nie trzeba mconfiga na przykład brać. Spoko. Co tu jest jeszcze? O, spoko. Jednocześnie wszystkie trzy czujniki od przyspieszeń można skalibrować. Bardzo ciekawe. Odpowietrzanie pompy ABS też jest. No, powiem szczerze, że nie spodziewałem się, że aż tyle będzie. Także jest troszkę więcej niż w przypadku K7. Jeżeli chodzi o parametry rzeczywiste, no to tak jak widzicie, co jest dostępne. Nie jest jakoś strasznie dużo tych parametrów, o dziwo. I najgorsze jest to... Nie, są prędkości. Czyli taka podstawowa ilość danych, która jest nam potrzebna. No plus jest to, że możemy sobie tutaj zmieniać, czy mają być jednostki metryczne, czy brytyjskie. To jest akurat fajnie, że jest dostępne w tym miejscu. Tak samo możliwość zmiany jednostek ciśnienia, generalnie wszystkich jednostek. To jest akurat bardzo dobrze. Bo niestety w K7 trzeba to gdzieś głębiej w menu przechwytywać. Także tutaj no jakiś plus. Odczyt błędów no nic nie ma, więc no niestety tutaj nic tam się nie pokaże.
Nie chce mi się fabrykować usterek, szczerze powiedziawszy, dzisiaj. Dobra. Teraz wspoma, informacja o wersji, cechy szczególne i też jest możliwość inicjalizacji modułu. Spoko, parametry rzeczywiste. Zaznacz wszystko. Akurat na chwilę obecną jest wyłączony silnik, więc i pompa wspomnienia nie działa, ale odpalimy. Kurczę, duży prąd potrafi to pobierać, cholerstwo. O, parametry takie podstawowe. Cóż więcej trzeba, nie jest źle. Gem. Tutaj będzie prawdopodobnie bardziej ciekawie. Ale sobie zgasimy już silnik, bo jesteśmy w obszarze zabudowanym, więc żeby nie płacić mandatów. Dobra, zobaczmy, co jest. Informacja o wersji. O, w sumie dosyć niski gem. To już jestem zaskoczony. Testy działania, możemy sobie różne przekaźniki wysterowywać. To jest to tak zwane bidirectional. O, test elementów wykonawczych. No powiedzmy dosyć akceptowalnym poziomie. Parametry rzeczywiste. Zobaczmy, co tu jest. Breloczek do kluczy. <laughs> Chodzi o pilota akurat. Działa? A, nie włączy się grzanie przedniej szyby, jak nie jest odpalony silnik. O, ciekawe. Dobrze zakodowany. Przekaźnik świateł drogowych włączony, mijania włączony. Nawet działa. Całkiem dużo jest tych parametrów. O dziwo.
Ale nas interesuje w tej chwili coś innego. Cechy szczególne, konfiguracja GM. Jak widzicie, mamy możliwość zmiany konfiguracji, na przykład zmiany podwójnego ryglowania, zamykania okien jednym przyciskiem, automatycznego otwierania, otwierania strefowego drzwi z pilota. Dodatkowa nagrzewnica akurat jest, nie wiem, dlaczego pokazuje, że nie. Spryskiwacz reflektora nie ma. Funkcję automatycznych wycieraczek jest, bo jest czujnik deszczu i nawet to działa. Ksenonu tu nie ma. No taka lampa auto są. PTC heater jest oczywiście, grzałka elektryczna. Dosyć dziwne, szczerze powiedziawszy. Parametry dające się programować. Co to jest? Dobra, czyli te podstawowe kalibracje, jak są wydaje się w menu głównym. Ok. No i wiadomo, inicjalizacja modułu. Ciekawie, szczerze powiedziawszy, chociaż byłem przekonany, że tu może być coś jeszcze więcej, no ale nie jest źle. Zobaczmy sobie, co jest dostępne, jeżeli chodzi o liczniki. Odczyt, informacja o wersji, ok. Kodów błędów oczywiście nie ma, ale możemy sobie sprawdzić. Nie ma. Zobaczmy sobie, jakie są parametry rzeczywiste dostępne. Czujnik pedału przyspieszenia działa. Błędów nie ma. Wszystko tak jakby się zgadzało. Poziom paliwa, no coś nie bardzo, bo akurat jest zatankowany do pełna. Dosłownie z godzinę temu był tankowany. Czyli trochę głupoty pokazuje. O dziwo. Jeżeli chodzi o testy elementów wykonawczych, jeżeli chodzi o sam licznik, no to widzicie, co jest dostępne.
Cechy szczególne. Programowalna instalacja modułu. Jeżeli byśmy chcieli zmienić licznik, po prostu to jest możliwość adaptacji tego. Zapisywanie stanu drogomierza. No niestety w Polsce jest to nielegalne używanie tej funkcji zarówno w przypadku zmniejszenia, jak i zwiększenia przebiegu. Z tego co orientuję się tutaj, to jest możliwość tylko podwyższenia przebiegu. Pewnikiem robi to dobrze, bo to jest no, śmierdzi X-toolem na kilometr, jeżeli o to chodzi. No i dobra, silnik. Zobaczmy, co w PCM-ie się da podziałać. Informacja o wersji. Test działania. Zobaczmy, co jest z podzespołów. O, to co myślałem. Czyli tak, przekaźnik świec żarowych w teorii, czyli sterowanie świecami żarowymi, puszczenie napięcia, zawór N75, wentylator, zawór EGR, no i jakieś tam pierdoły. Dobra, cechy szczególne. Funkcje PAC, czyli kodowanie kluczyka, test zużycia paliwa. To jest prawdopodobnie zerżnięte żywcem z IDS-a. Funkcje serwisowe PCM, no to mamy możliwość zapisu kodów IMA, przyuczenie zaworu EGR, resetowanie filtra DPF, regeneracja statyczna filtra DPF, przepustnica też z tego co widzę i czujnik różnicowy w DPF-ie też oraz kalibracja, resetowanie czujników EGT. Ciekawe w sumie. Co to robi zdalne otwieranie? Aha, dobra. Dobra, jeszcze raz musimy się połączyć niestety, bo musiałem sobie wyjść z tego, bo by się włączyła procedura odnośnie pilotów. Nie wiem, kto i dlaczego wkomponował to do PCM-a. To jest troszeczkę głupie, bo piloty są zapisane w gemie. Ale to są właśnie Chińczycy.
Jeszcze raz wszystkie moduły musi odczytać, niestety. Nie zapamiętuję sobie, które były w danym aucie. Także potrwa to na pewno jeszcze z minutkę dłużej niż zakładaliśmy, no ale niech to będzie. Większość już i tak sprawdziliśmy sobie funkcji. Żadne nowe moduły nam się w międzyczasie nie pojawiły. Na szczęście bądź nieszczęście. Jak widzicie, odczyt napięcia z OBD2 też jest. No i jest to pijawka, bo ładuje się oczywiście z OBD2. Chociaż równie dobrze może być ładowane z USB-C i posiada wbudowaną baterię. Ok, do poduszek sobie wejdźmy. Informacja o wersji. Spoko, błędów nie ma. Wiemy, ale ok. Parametry rzeczywiste. O Jezu. Tytus właśnie taka C3 jak twoja pojechała, tylko że w benzynie. O, przynajmniej już wiemy, że 2,2 ohma ma mieć rezystencji poduszka. Jednak może się człowiek czegoś nauczyć. A kierowcy 3 ohmy. Jakby komuś przyszło do głowy zaślepianie opornikami. Jezu, pomyśleć, że tak kiedyś ludzie robili. Masakra. Cechy szczególne, czyli programowanie modułu. Można wyłączyć komunikat, ikonkę i dźwięk odnośnie kontrolki zapinania pasa. Czyli nie trzeba tego robić już mconfigiem. No, wyłączymy sobie dla testu. Kurde, tylko to nie jest w RCM-ie, tylko to jest raczej w licznikach, no ale no to są właśnie Chińczycy. Teraz tak, moduł rozpoznawania mowy, bo jest oczywiście wyposażony, pewnikiem niemiecki. Nie, nie był ruski ani japoński. Rynek niemiecki.
Nie no, super konfiguracja, nie ma co. W teorii jest szansa, że zakodował. Nie sprawdzimy tego, bo nie ma oryginalnej jednostki radiowej, jest już Android dwutinówka. Akurat bardzo fajna siema się trafiła. Chyba najlepszy póki co Android, jakiego spotkałem. Dobra, teraz tak. Mamy menu główne z powrotem. Możemy sobie oczywiście wybrać też, jeżeli w nim jesteśmy, zamiast szybkiego testu, wybrać system, który nas interesuje, bez najmniejszego problemu. Nas to nie interesowało. I teraz tak, co mamy jeszcze z ciekawostek? Mamy taką pozycję jak coding i mamy programowanie modułów ponowne po wymianie dla wszystkich modułów, które są dostępne w aucie. To jest na plus. Parametry dające się programować ze wszystkich możliwych modułów. Jak widzicie, możemy sobie zaprogramować tempomat też. Możemy sobie czujnik deszczu, a nie, czujnik poziomu spryskiwaczy tylko. No, ciekawe. Sygnał akustyczny elektrycznej nagrzewnicy dodatkowej. Kurde, nie pamiętam, żeby był sygnał akustyczny. Możliwy jedynie potwierdzenie na desce. No ale no to są Chińczycy. Zabezpieczenie, czyli funkcję PAC. Ok. Teraz tak, tutaj możemy robić podwójne reglowanie, pojedyncze. No, też ciekawostki, których by się człowiek w sumie nie spodziewał po takim sprzęcie. No tak, i wyłączanie poduszki. No dosyć ciekawie. Teraz tak, Special Common Functions, czyli mamy wszystkie funkcje serwisowe, które są dostępne dla Focusa w jednym miejscu, dla danego pojazdu. No i jak widać, jest resetowanie tej kontrolki od oleju, informacji o konieczności wymiany.
Odpowietrzenie ABS, cała reszta, jeżeli chodzi o regenerację DPF-u, kalibrację wtryskiwaczy, kodów IMA, adaptacja EGR-u. Również jeżeli chodzi o regulację reflektorów AFS i ksenonów, jeżeli chodzi o lampy skrętne oraz o ksenony, opoziomowanie, to akurat bardzo ciekawa rzecz. Resetowanie IMO, dopisywanie kluczy pewnikiem też jest możliwe. Nie chce mi się tego sprawdzać, poza tym nie mam jakiegoś pustego klucza, żeby tym próbować dopisywać. Cechy szczególne. Co tu jest? Czyli w zasadzie wszystko to samo, tylko w innym miejscu poagregowane. Chińska logika. To jest przechodzenie do trybu OBD2. <laughs> Nie, chińska logika jest po prostu dosyć zastanawiająca. To jest od Webasta akurat. Regulacja reflektorów, to co mówiłem. Konfiguracja gema coś więcej nam pokaże tutaj stąd. Czasami są takie smaczki, że jest więcej dostępne z poziomu innego menu niż w przypadku. Nie no, troszkę załamujące jest to. Nie, wszystko dokładnie to samo. Ciekawe, że jest czujnik temperatury otoczenia, gdzie tutaj nie mamy klimatronika. Nie powinno raczej być to wyszczególnione, no ale dobra. Dobra, zobaczyliście już, jakie dostępne są funkcje serwisowe w tym urządzeniu w przypadku Focusa MK2 liftowego. Jeżeli spodobał Wam się ten odcinek, to standardowo łapa w górę mile widziana. Jeżeli lubicie takie treści, a jeszcze nie subskrybujecie, to zachęcam również do subskrypcji tego kanału. Jeżeli chcecie wesprzeć mnie w jakikolwiek inny sposób, macie taką możliwość poprzez serwis BuyCoffee2. Możecie postawić wirtualną kawę. Dzięki temu będę mógł kupować następne testery i pokazywać Wam, do czego się nadają w sumie.
Bo wszystkie te testery no niestety kupuję sam za własne pieniądze. Nie ma żadnych współprac, nie biorę póki co ich i miejmy nadzieję, że nie będę musiał. A tymczasem trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Hej!